I jesteśmy. I od razu przedstawiam wspaniałych gości. Kasia Haler, która przed chwileczką do Państwa mówiła przez zimny ekran pikseli, <laughs> a teraz do mnie będzie personalnie. Tutaj psychoterapeutka, trenerka wellness i oczywiście Dariusz Rosiak.
Dzień dobry.
Dziennikarz, podcast Raport o stanie świata. Dzięki, że przyjęliście zaproszenie. Trudny temat przed nami. Rozbiję go na dwa na początek. Odpowiem sobie na dwa fundamentalne pytania, a później resztę. Co rozumiecie pod hasłem świat nieustannych zmian? Zależy mi na własnej perspektywie i co znaczy na własnych warunkach. W systemie, ale jednak pod kontrolą. Ten świat nieustannych zmian. Pan go opisuje, Darku, opisujesz go w radiu, w podcaście. Jak on się w twoich oczach przez ostatnie lata zmienia? Ta zmiana jest, widać ten dynamizm zmiany nieprawdopodobny.
Każde pokolenie myśli, że żyje w nadzwyczajnych czasach, że przed nimi nigdy nie było tak jak teraz. Jak posłuchamy ludzi, którzy opowiadają o świecie współczesnym, to mówią, nigdy nie było tak jak teraz. No więc to nie jest prawda. Ale nasze pokolenie, jak porównamy, nie wiem, nasze pokolenie z ludźmi, którzy walczyli w powstaniu listopadowym albo w powstaniu warszawskim, albo byli świadkami odrodzenia Polski, albo żyli w czasach stalinizmu, to były... Wszystkim się wydawało, że tak źle albo tak dobrze nigdy nie było. I nam się też tak wydaje czasami. To jest nieprawda. Natomiast prawda jest w jednym aspekcie. Żyjemy w czasie zmian tak szybkich, jakich nigdy wcześniej nie było. I wydaje mi się, że te, zwłaszcza ostatnie dwie dekady, kiedy zaczęliśmy funkcjonować właściwie w obiegu, kiedy nasz świat został schowany do telefonu komórkowego, może w ten sposób to nazwijmy, to jest pewien proces, którego gatunek ludzki nie przechodził. I w tym sensie rzeczywiście dynamika tych zmian jest niezwykła. Takiej dynamiki nigdy nie było. Co to powoduje? To powoduje masę różnych rzeczy. Mnie się wydaje, że takim podstawową emocją, która nam wszystkim towarzyszy przy tej okazji, to jest strach, to jest obawa. To jest przekonanie, że no właśnie tak nie było jeszcze nigdy, nie wiadomo, do czego to prowadzi, nie wiadomo, jak sobie z tym poradzić. I w tym sensie rzeczywiście to jest świat niezwykle dynamicznych zmian. I jeszcze jeśli dodamy do tego taką sytuację, że po raz pierwszy w historii ludzkości. Właściwie wszyscy uczestniczymy w wymianie medialnej. Każdy ma dostęp do informacji w czasie rzeczywistym. Praktycznie każdy człowiek, który żyje na Ziemi. 100 lat temu jeszcze wielu ludzi nie wyjeżdżało przez całe życie ze swojej wsi. Dzisiaj masa ludzi podróżuje i właściwie wszyscy mogą śledzić to, co się dzieje w każdym zakątku świata, jak powiedziałem, w czasie rzeczywistym. I to są te zasadnicze zmiany, myślę, które w tej chwili obserwujemy i z którymi musimy się zmagać.
Ktoś kiedyś policzył, że dzisiaj do jednego człowieka dociera w czasie jednego dnia więcej bodźców niż do człowieka w jego całym życiu w średniowieczu. Że jest tak jesteśmy przebodźcowani, tyle do nas dociera. Nie?
Myślę, że nawet w XIX wieku na polskiej wsi.
Tak, tak. A przypomniał mi się tutaj fantastyczny dialog między... Akurat jestem kolejny raz po lekturze Lalki <laughs> i tam był taki fantastyczny dialog między Łęcką a Wokulskim. Nie, przepraszam, między panią Wąsowską. Jadą sobie na koniu z Wokulskim i rozmawiają o miłości akurat, ale chodziło o wiek pary elektryczności i tam jest, no, wiek pędzi, wiek pary elektryczności. Pędzi i sypie iskrami. Wtedy też się ludziom wydawało, że wszystko się zmienia, prawda? Nieprawdopodobnie szybko, że jak konie zostaną wyeliminowane przez jakieś maszyny parowe, przez kolej, przez samochód za chwilę Mercedes-Benz pierwszy, nie? Jak sobie z tym poradzić w ogóle?
No to jest bardzo, bardzo trudne, bo można powiedzieć, że ten plan, o którym przed chwilą powiedzieliście, taki plan globalny, tych multikryzysów, które się nawarstwiają, to on się jeszcze łączy dla każdego z nas przecież z naszymi życiowymi różnymi zmaganiami, czyli z tym, co się dzieje w pracy, zmiany organizacyjne, problemy jakieś rodzinne, partnerskie, ale też chociażby wychowywanie dzieci właśnie w tym świecie cyfrowym. I to się wszystko musi jakoś w jednym człowieku pomieścić. I to pomieszczanie jest czymś bardzo trudnym. Czyli to, z czym się zmagamy oprócz strachu, to też jest takiego rodzaju przytłoczenie, które sprawia, że my obojętniejemy, przestajemy się angażować, zaczynamy odpuszczać w dużej mierze. Więc ja zawsze mówię o takim szukaniu sprawczości w proporcji naszych ludzkich możliwości. Czyli patrzymy na to, jak ja w takim swoim pojedynczym dniu mogę wybrać priorytety. No i to jest oczywiście bardzo trudne, liczę, że będziemy o tym tutaj jeszcze rozmawiać, ponieważ żeby wybrać, to ja nie tylko potrzebuję się zmierzyć z tym światem, tylko ja jeszcze potrzebuję coś wiedzieć o sobie, czyli na przykład potrzebuję wiedzieć, co jest dla mnie ważne, jakie są moje wartości. I wtedy dopiero zadając sobie jakieś trudne pytania, mogę zdecydować, co ja z tym wszystkim zrobię. Natomiast myślę sobie, że to, co też jest takim dużym kłopotem, to że my sami z siebie jakoś zwalniamy z tej odpowiedzialności, nie? Rezygnujemy, nie ufamy sobie. I tutaj bym widziała też jakąś płaszczyznę do edukowania, do współdziałania, które by dało szansę właśnie na wyjście z takiego stanu.
Ale wiecie co, poruszyliście dwie rzeczy, których ja kompletnie nie rozumiem i nie, znaczy inaczej rozumiem. Przyjmuję, tak jest, większość, być może większość ludzi tak funkcjonuje, ja się z tym nie zgadzam, bo ja zupełnie inaczej podchodzę do życia, inne decyzje podejmuję i też nie chciałbym generalizować, dlatego o tym powiem. Powiedziałeś o strachu, że to generuje strach. Właśnie jak mówiłeś o tym, to ja już chciałem się wtrącić, że u mnie generuje, nazwałbym to po młodzieżowemu frajdę. Jejku, coś się dzieje, zmiana, ja chcę coś nowego, nie generuje tego to u mnie strachu. Wręcz przeciwnie, chcę to poznać, zgłębić, a druga strona poznać siebie. Wydawałoby się przecież, że to jest takie podstawowe, wiedzieć, czego człowiek chce, podjąć decyzje, które mnie prowadzą do tego celu. A ja mam wrażenie właśnie, że coraz częściej idziemy w tym kierunku strachu właśnie i nieumiejętności odpowiedzenia sobie na pytanie, kim jestem w tym wszechświecie, czego chcę i jakie decyzje powinienem podjąć.
Tak, ale tutaj mówisz o ważnej różnicy, czyli w ogóle jaka jest nasza reakcja w obliczu czegoś nieznanego. Bo ty mówisz o ciekawości. Ja w ogóle uważam, że ciekawość jest jedną z takich ludzkich supermocy, czyli my gdybyśmy mogli spoglądać w świat z ciekawością, to byśmy wiele rzeczy strasznych mogli jakoś w sobie skonfrontować, nie? I wyjść im naprzeciw. Natomiast no, my też ewolucyjnie jesteśmy tak skonstruowani, że my się na wszelki wypadek boimy, czyli zaczynamy sobie różne rzeczy wyobrażać. I to jest też taki istotny moment, czyli my sobie wyobrażamy coś strasznego i my już idziemy za tym wyobrażeniem, my już nie sprawdzamy faktów. Bo gdybyśmy mogli sprawdzić fakty, to może byśmy znaleźli jakąś ścieżkę, którą w ogóle się da iść przez tą rzeczywistość. Jeszcze byłaby szansa na myślenie krytyczne, wejść z tym w dialog i coś zrobić. A jak popłyniemy za lękiem, no to faktycznie utykamy i tego w gabinecie widzę bardzo dużo.
No ciekawe, jak to by było, Darku, jakby w Afryce popłynęli ludzie za lękiem. Odnośnie telefonu, powiedziałeś o tym świecie zamkniętym w telefonie. No przecież jeszcze pracując w Business Insiderze pisaliśmy o tym, że Afryka bardzo odskoczyła od Europy, jeżeli chodzi o bankowość mobilną. Bo tam w ogóle przecież rozliczanie, przelewy, wypłaty ludzie dostawali na telefon, że ten blockchain w ogóle tam mocniej wchodził. Jak to z twojej perspektywy wygląda ta adaptacja tego nowoczesnego świata w tym starym świecie?
Może wrócę do tego, o czym wcześniej mówiłeś. Nikt nie wybiera, że się będzie bał. To nie jest tak, że wybieramy, że się będziemy bali oraz wybieramy, że nie będziemy potrafili podjąć decyzji. Przytłacza nas świat. Przytłacza nas świat, w którym mamy dostęp do masy rzeczy. Skoro o sprawczości mówimy, my żyjemy w świecie, w którym potencjał sprawczości jest największy w historii gatunku ludzkiego. To znaczy jeszcze nigdy ludzie nie byli tak wykształceni jak teraz, jeszcze nigdy ludzie nie mieli tyle praw jak teraz i to wszędzie na świecie.
Jeszcze nigdy kobiety nie były tak równouprawnione jak teraz, jeszcze nigdy mniejszości nie miały takich praw jak teraz i tak dalej. Świat nie jest idealny, jest mnóstwo rzeczy do zrobienia, natomiast ten postęp powoduje, że właściwie jest coraz mniej grup, co do których możemy powiedzieć, że one są niesprawcze, że ich działania zależą od innych. A równocześnie mamy takie przekonanie, że nic nie potrafimy zrobić, dlatego że korporacje nas ograniczają, że no, ja mniej więcej znam rynek medialny. O tym, w jaki sposób funkcjonuje przekaz informacyjny dla miliardów ludzi na świecie, decyduje w tej chwili 4 albo 5 facetów, którzy przez nikogo nie zostali wybrani i przed nikim nie odpowiadają.
Tak.
W takim świecie, tylko żeby było jasne, to nie zostało zrobione przez Ducha Świętego, ani nie Marsjanie tego nie stworzyli, tylko my to zrobiliśmy.
System, że kieruje nami system, tak.
My to zrobiliśmy. Jak oglądamy film o powstaniu Facebooka, to jest który rok? 2002, 2003, tak?
Tak. Początek lat 2000.
2012, 2013 to były te przełomy, które decydowały o tym, w jaki sposób w ogóle my funkcjonujemy, w jaki sposób zmienia się sposób komunikowania się między nami, prawda? To, że decydujemy się na to, że my, a zwłaszcza nasze dzieci, bo ja sobie jeszcze poradzę, natomiast 12-13-letnie dzieci są non-stop obserwowane i non-stop oceniane przez swoich rówieśników i to nie jest nic nowego, bo zawsze nastolatki siebie nawzajem oceniały, tylko jak my byliśmy w szkole, to się oceniały na boisku i nawet jeżeli się wyśmiewali ludzie, to było gdzie odejść, prawda? Natomiast w tej chwili nie można uciec od tego, ponieważ jesteś cały czas w tym świecie. I to z tego się rodzą obawy, z tego się rodzi świat. Jeśli pytasz o taką osobistą perspektywę. Dla mnie przerażające jest to, że żyjemy w czasie ciągłego odtwarzania teraz, tak? Przesuwam, nie ma przeszłości, nie ma przyszłości.
Wszystko musi być instant.
Cały czas jesteśmy, ciągle się ładuje świat, który za 15 sekund przestanie istnieć i stanie się następny. Mówisz o tym, że możesz wyrzucić telefon? Wątpię. Nie możesz wyrzucić telefonu, bo masz konto bankowe, bo jesteś jakoś połączony z ludźmi.
Tak.
Można to ograniczyć, nie musisz być na mediach społecznościowych. To są wybory, nad dokonaniem których warto się zastanowić i prawdopodobnie w wielu okolicznościach są takie okoliczności, kiedy można ich dokonać. I nad tym być może powinniśmy się zastanowić. Tylko że na takie coś może sobie pozwolić człowiek taki jak ty czy ja, bo damy radę. Natomiast ludzie, którzy pracują W usługach na przykład, prawda? I których życie zależy od tego, jaki będą mieli kontakt ze swoim pracodawcą, którzy muszą wiedzieć, co się dzieje w czasie rzeczywistym, raczej nie sądzę.
No, czyli jak się pogodzić z tą utratą po części, Kasiu, sprawczości, niezależności, jak ją odzyskać, w jakich obszarach się pogodzić z tym, że kurczę, no taki jest świat, no oddajemy.
Tak, to znaczy myślę, że warto zacząć od tego, że sprawczość na szczęście nie jest zero-jedynkowa, czyli w zależności od różnych obszarów, tematów my możemy jej mieć trochę więcej albo mniej. I to jest ten teren, który my potrzebujemy eksplorować, bo to niestety, tak jak rozmawiamy z takiego metapoziomu, to nie jest taka sytuacja, gdzie mogę usiąść i wymyślę, jak ja rozwiążę problemy świata, jak ja w ogóle rozwiążę ten moment, w którym się znajdujemy. Ja mogę tylko odnieść się do tego poprzez mój ludzki wymiar, czyli zdecydować o tym, jak ja na to zareaguję, jak ja na to odpowiem. I to są trudne pytania, czyli absolutnie nasza rozmowa tu może się odbywać w kontekście pewnego luksusu wyboru, natomiast niepodejmowanie tej decyzji ma konsekwencje, które też są no, zauważalne, czyli na przykład jeśli my sobie nie zadamy pytania o granice dostępności, chociażby telefonicznej, no to możemy się za parę lat borykać na przykład z wypaleniem. Czyli takiego rodzaju gdzieś nastawienie, że muszę, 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 no mamy ograniczenia, czyli jakaś pokora wobec tego, że mamy ciało, że mamy właśnie określoną ilość energii też musi być. I myślę, że tu musimy też zadziałać systemowo, czyli jeśli chodzi o na przykład młodzież, dzieci jakimiś regulacjami, to próbować sankcjonować, bo niestety jednostka jako jednostka, czyli przeciętna tutaj Kasia czy jakiś Wojtek, no to my nie zmienimy wszystkiego, ale to nie znaczy, że nie mamy eksplorować tego obszaru, który mamy dzisiaj, chociażby podejmując kolejne decyzje, rozmawiając z ludźmi, szerząc inicjatywy, czy chociażby tak jak spotykamy się podczas dokładnie tego tematu na festiwalu, który staje się jakoś społecznie istotnym wątkiem.
No właśnie, wracamy. Ja dzisiaj rozmawiałem chyba ze 3 razy. Tak.
To jest, myślę, bardzo ważne, żeby sobie zdać sprawę, że to nie jest tak, że my nie mamy wpływu, jak będzie funkcjonowała sztuczna inteligencja. Mamy ten wpływ. Tak jak przespaliśmy sposób, w jaki media społecznościowe pożarły nas i nasze dzieci, tak możemy nie przespać tego, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję. Czy to się uda, to jest ciekawe pytanie. Czy na przykład Unia Europejska będzie w stanie stworzyć tego typu regulacje? No próbuje, to się dzieje. Stworzyć regulacje, które spowodują jakąś formę zachowania sposobu życia, który mamy w tej chwili i tych aspektów tego sposobu życia, które są dla nas cenne. Z drugiej strony pamiętajmy, że jest tak samo presja ze strony ludzi na to, żeby na przykład sztuczna inteligencja wykonywała, żeby przekazywać coraz więcej kompetencji sztucznej inteligencji, prawda?
Kompetencji sztucznej inteligencji.
To jest dla nas wygodne. Tylko że jeżeli się decydujemy na to, no to pamiętajmy, że wiążą się z tym pewne konsekwencje. Dla mnie jest przerażające, że my się decydujemy na oddawanie sztucznej inteligencji całej spuścizny kultury ludzkiej, tak naprawdę. Prawda?
A co masz na myśli?
No mam na myśli to, że sztuczna inteligencja zasysa właściwie wszystko to, co robimy, prawda? Cały nasz dorobek,
Który jest scyfryzowany, nie?
który się decydujemy przekazać albo który się nie decydujemy przekazać, tylko jest od nas wyciągany w jakiś sposób.
Tak.
Za chwilę będziemy mieli nie podróbki nowych dzieł Mozarta, tylko naprawdę nowe kompozycje skomponowane przez Mozarta przy pomocy sztucznej inteligencji, czy nowe piosenki Beatlesów i tak dalej. Podaję celowo przykłady, które do nas wszystkich trafiają, ale właściwie każdy aspekt naszego życia będzie tworzony przez sztuczną inteligencję i będziemy się z tego powodu, teraz się bawi nas, że zdjęcia są kolorowane albo są śmieszne filmiki.
Tak, animowane. Że możemy się wcielić w postaci animowanych dzieci.
Oglądałem niedawno wspaniały film Macieja Drygasa pod tytułem Pociągi. Film, który opowiada historię XX wieku na podstawie pociągów, jak tytuł wskazuje. Film zrobiony całkowicie z archiwów. Reżyser i cała ekipa poświęciła 10 lat pracy na to, żeby wyciągnąć z archiwów, posegregować, pomyśleć, napisać scenariusz i tak dalej. Nie zdziwię się, jeśli za 5 lat będziemy mieli archiwalne filmy na temat XIX wieku, w którym nie będzie żadnych zdjęć archiwalnych, tylko będzie wszystko wykreowane przez sztuczną inteligencję. Będzie to w kolorze, ci ludzie będą się normalnie zachowywać i między sobą normalnie mówić. Czy to jest nasz sukces jako sukces kultury ludzkiej, czy to jest coś, co powinno nas niepokoić i co powinno nas skłaniać do pytania o to, w jaki sposób redefiniujemy własne podejście do tego, czym jest praca, czym jest tworzenie czegokolwiek i czym jest kultura w ogóle.
Kasia będzie miała więcej pracy. Będzie uczyć rozróżniać ludzi prawdę od kłamstwa. <laughs>
Potrzeby. Wszystko będzie prawdą, bo nie ma kłamstwa ani nie ma prawdy.
No tak, zatrą się te granice.
To ja jednak muszę wrócić do jednego tematu, który się pojawiał w naszej zapowiedzi, czyli tematu nadziei. Bo mimo że rozmawiamy o takich tematach, które no, trochę się tak człowiek może spocić albo zjeżyć się włos na karku, to myślę sobie, że jeśli za bardzo kładziemy akcent na to, nie pokazując jednocześnie jakichkolwiek kroków, które możemy podjąć, no to wpadamy w takie ryzyko utknięcia w bezradności. Bo myślę sobie, z jednej strony jest świadomość, na pewno warto ją podnosić, to są trudne pytania, które powinniśmy zadawać, tylko nie zawsze chyba wiemy komu nawet, nie? Kto by mógł być tym człowiekiem, który przyjdzie i powie nie.
Zadajemy czatowi GPT te pytania.
No właśnie, dokładnie.
I to jeszcze nie potrafimy tych pytań zadawać, bo też miałem dyskusję o tym, że musimy się nauczyć, jak z czatem GPT rozmawiać.
Tak.
Ale dobrze, to dodawaj jeszcze ze dwa, trzy kroki, które powinniśmy podjąć, bo powiedziałeś o dwóch, jakie jeszcze?
No. Ja myślę sobie bardzo o takim starym retro koncepcie, jakim jest na przykład umiarkowanie, żebyśmy byli dość umiarkowani zarówno w naszym entuzjazmie, jak i w naszych obawach, żebyśmy mogli zachować jakiegoś rodzaju taką chłodną głowę, która nam pomoże wykonywać te kroki, no właśnie, no, świadomie i rozsądnie. Natomiast wracając do tego, co mówiliśmy też przed chwilą, że my tego nie zrobimy jako indywidualne jednostki. I myślę, jak zastanawiałam się nad tym, co dalej, gdzie AI, gdzie w ogóle przyszłość świata, że dla mnie to jest też moment nie tylko patrzenia na rozwój technologii, tylko na pewne zadania, przed którymi my jako ludzie stajemy, że my musimy w ogóle być w stanie dorosnąć na tyle, żeby sprostać tym zadaniom, a to się jakoś nie dzieje, nie?
Znowu stanę po drugiej stronie, że ja rozumiem, że dla niektórych ludzi może to być proste, dla niektórych skomplikowane. Dla mnie jest proste, więc o tym powiem, bo uczestnicy z Sektor 3.0 pewnie słyszeli tę moją historię, bo chyba ją w tamtym roku przytaczałem, ale pamiętam, powiedziałeś o tym Facebooku, który powstał na początku lat 2000. Darek, ja pamiętam moment, potrafię zamknąć oczy i zwizualizować sobie ten moment, jak pracowałem wtedy w TVN24. Prowadziłem za Anią Kalczyńską program Polska i Świat. I Ania Kalczyńska wchodzi do pokoju, gdzie się przygotowywaliśmy. I ja byłem na naszej klasie wtedy. Coś tam robiłem <laughs> na naszej klasie. A ona mówi do mnie, jak dzisiaj to pamiętam. Ale Łukasz, co ty robisz? Zobacz, tu jest taka nowa aplikacja, powstała Facebook i zaczyna mi tłumaczyć. Zarejestruj się. Słuchajcie, minęło tyle lat. Ja od 5 lat nie mam mnie na Facebooku. Wykasowałem wszystko. Poświęciłem 2 noce na wykasowanie. Zniknąłem jako człowiek, Darek, ty mnie rozumiesz, jako człowiek z mediów, co zrobiłem. Żyjąc z mediów, wykasowałem swoją tożsamość z Instagrama, z Facebooka i z LinkedIna. Wróciłem na Instagram w grudniu tego ubiegłego roku, idąc pod prąd, publikując długie teksty, 2200 znaków. <laughs> Zaniechałem, bo nikt tego nie czytał w ogóle, tak? Chodzi mi o to, że zadaję kłam wszystkim, którzy się boją podjąć odważnych, czasami niekomfortowych decyzji, bo to o to też chodzi, żeby podjąć jakieś decyzje takie, wiecie, wyjść z tej strefy takiej.
Tak, tylko no, ciebie na to stać i ciebie na to stać, no bo taka jest prawda.
No właśnie tego bałem się, że tak powiesz, tak. <laughs>
No, jeżeli by cię nie było na to stać, to byś takiej decyzji nie podjął.
Nie, ryzykowałem, bo ryzykowałem dużo, bo
Nie, jasne, że tak, natomiast no, założenie takie, że jesteśmy samotną wyspą i całkowicie sami możemy zdecydować o tym, jak funkcjonuje świat, jest, no, powiedziałbym, dosyć optymistyczne.
naiwnością, ja wiem.
Dosyć optymistyczne. Jesteśmy ludźmi mediów, nazwijmy to w ten sposób. Widzimy, w jaki sposób media funkcjonują. Widzimy, jak schodzą coraz niżej w dół rynku i w dół oczekiwań ludzi, prawda? To znaczy widzimy, jak coraz mniej liczy się zawartość mediów, jak media stają się wyłącznie słupami do zarabiania pieniędzy, tak? Wszystkie te, my narzekamy na media społecznościowe i słusznie, ale wszystkie te tak zwane portale horyzontalne, typu, nie wiem, Onet, Interia, WP, czy cokolwiek, przepraszam, jak kogoś nie wymieniłem, to są słupy do sprzedawania rzeczy.
Tak.
Przecież to są, że to i ludzie nie mają specjalnie wyboru, no nie mamy, oczywiście można się,
Nie, mamy. Nie, Darek, poczekaj, nie zgodzę się. Wiesz co, wiesz, mamy wybór, bo ty zrobiłeś to.
no tak.
To jest, zobacz, jest odpływ, bo ja też już nie, wymienionych portali zaczynam nie czytać, bo wkurza mnie to, że jestem okłamywany tytułami i tak dalej i uciekam do twojego podcastu, tak, który ma godzinę, dwie.
Tylko, no to dobrze, to w tym sensie rzeczywiście mamy wybór. W tym sensie mamy wybór i w tym sensie młodzi ludzie pokazują, że taki wybór istnieje, prawda? Sposób, w jaki wchłaniają media, jaki konsumują media, mówiąc nieładnie, czyli słuchając to, czego chcą, czy oglądając to, co chcą oglądać w czasie rzeczywistym albo wtedy, kiedy chcą, to jest, takie możliwości są w poszczególnych dziedzinach życia. Natomiast no, założenie takie, że każdy z nas ma pełną sprawczość i może zdecydować o tym, jak jego życie będzie wyglądać, nie wydaje mi się, że to wytrzyma krytykę.
Nie, tu akurat no, zgadzam się z tobą, ale musiałem taki, wiesz, adwokat diabła po drugiej stronie <laughs> wrzucić kamyczek, Kasia. Coś chcesz dodać?
No, myślę sobie o tym życiu na własnych zasadach, bo to jest taka polaryzacja, czyli mamy tą wersję właśnie rzucić wszystko, wyjechać, rzucić pracę, najlepiej się zaszyć w Bieszczadach, ale przecież jesteśmy w stanie też próbować wplatać tą autonomię w naszą codzienność. Tylko często wydaje mi się, że przez to, że to są takie małe rzeczy, to my ich nie doceniamy. Czyli na przykład nie myślimy o tym, że nieczytanie wiadomości to jest już jakiś akt mojej wolności, że ja odgradzam się od czegoś. Czy na przykład nawet decyzje zakupowe, czy jakiekolwiek inne będą jednak decyzjami, które są moją sprawczością. Myślę też o prywatności, o tym, czym się chcemy podzielić, czy jesteśmy w stanie podjąć właśnie takie decyzje, że w czymś będę niewidzialna. I oczywiście to będzie mieć swój koszt, no bo tak to jest z decyzjami, czyli coś wybieram, a z czegoś tym samym rezygnuję.
No, koszt i zysk, bo zyskujesz też coś.
Dokładnie. Więc jakkolwiek wracając do tego najpierwszego pytania, że żyjemy w takich trudnych czasach wymagających, no to właśnie one stawiają przed nami te pytania i te zadania i musimy się jakoś określić.
Kiedyś miałem taką rozmowę z kolegą, jeszcze jak w telewizji pracowałem, ale to jest właśnie a propos twojego spostrzeżenia o portalach, które stają się słupami ogłoszeniowymi. I w jednej z telewizji, w których pracowałem, mieliśmy taką dyskusję z wydawcą. No Łukasz, zrozum, no musi być taki podział, że masz tę rozmowę powiedzmy 30-minutową, to 15 minut robimy misyjnych rzeczy, a 15 minut po to, żeby była oglądalność. <laughs> I mam wrażenie, że też to funkcjonuje tak, wiesz, na portalach, nie? Słuchajcie, mamy 3 minuty, a ja miałem tyle jeszcze pytań do was, w ogóle to jest jakiś żart, że ten czas tak leci. Ostatnie pytanie w takim razie. Jaki wy świat jawi się w waszych oczach za te... Czy w ogóle jesteśmy w stanie przewidzieć, w którą stronę to pójdzie, Darku? Za 10, 15 lat.
Nie, oczywiście, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Myślę, że jesteśmy w stanie przewidzieć to, że to, co teraz powiemy, to się nie sprawdzi. Jeżeli ktoś będzie, jeżeli ktoś wykona jakąś prognozę.
Dziękuję bardzo.
Świat się nie skończy, ludzkość się nie skończy, zło nie zdominuje naszego życia. Przychodzą kolejne pokolenia i muszą sobie radzić i z tym, co życie oferuje, i z tymi niebezpieczeństwami, które stwarza. Wydaje mi się, że pewne procesy, które w tej chwili ruszyły i zwłaszcza dotyczą sztucznej inteligencji, są nie do zatrzymania. Mnie to, nie wiem, niepokoi z jednej strony, z drugiej strony myślę, że po prostu trzeba się do tego dostosować. I tak, musimy podejmować i musimy podejmować również ryzykowne decyzje, które nasze życie uczynią lepszym i pełniejszym z naszego punktu widzenia. No, myślę, że skończyły się czasy, w których jest takie oczekiwanie, że przyjdzie ktoś, kto zbawi nas. Nikt nas nie zbawi. Możemy co najwyżej swoje życie ulepszyć, życie wspólnoty. Tutaj widzę jakąś nadzieję, że w tym całym zalewie natywizmu i powrotu do lokalności można szukać zagrożeń, ale można szukać też nadziei, bo to być może oznacza, że łatwiej będzie no właśnie szukać porozumienia między nami, budować więzy na tym najniższym poziomie. To jest może powód do nadziei.
Kasiu.
Bardzo dobrze mi się tego słuchało. W zasadzie Wiele nie mam potrzeby dodać. Myślę sobie właśnie o tym małym aspekcie naszego współdziałania i dokładania tych cegiełek, które pozwalają nam wytrzymać napór rzeczywistości i równoważyć go tym naszym ludzkim elementem i ludzkim działaniem, takie jakie mamy możliwości w danym dniu.
Dziękuję wam bardzo za to spotkanie, za rozmowę. Kasia Haler, Dariusz Rosiak byli naszymi gośćmi.
Dziękuję bardzo.
Zaraz was odeślę tam do podpisywania książek, <laughs> bo mamy dla naszych uczestników. A ja już zapraszam na rozmowę Agi Kozak, która porozmawia z Dorotą Wellman i Jakubem Wellmanem o sile autentycznych relacji.